Siemano, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. A dzisiaj wbijamy sobie pięćdziesiąt tysięcy pucharków. No i bez zbędnego gadania zapraszam was do oglądania. Dobra, lecimy sobie z pierwszą grą. Okej. Mamy tutaj dwie skrzyneczki po prawej stronie. Jak widzę, okej. Ogólnie powiem wam, że długo się męczyłem z tymi pięćdziesięcioma tysiącami pucharków, no bo jednak dzisiaj od rana próbowałem to yy, wbić, a popatrzcie, jest osiemnasta dwadzieścia sześć, a ja to dopiero, dopiero teraz wbijam. Przez tyle czasu się męczyłem. No ale ważne, że może już to teraz wyjdzie. Dobra. Zbieram sobie skrzyneczkę. Ta Max chyba go, no właśnie, tepnęła się. Lecę se. Tutaj w sumie nie, na środek będzie zbyt ryzykownie, ale... Dobra, już tylko cztery drużyny zostały. Nice. Okej. No tutaj jedenaście puch mi tylko brakuje, więc myślę, że nie powinno być jakiegoś problemu z biciem tego. Okej. Tabi i ten Mortis, jest szansa... Ojeju, ja ginę, ja ginę. Jest szansa, żeby zginęli, please. Przeżyj, panie Deluxa. Ojeju. No i tutaj mamy minusa. Kurwa. Dobra, widzimy się po prawie godzinnej przerwie, gdzie nieustannie męczyłem się właśnie z panem Deluxą i lecimy teraz ostatnią grę. Gramy. W ogóle już prawie po godzinnej męce tak naprawdę dopiero robię tą część, nagrywam. Dobra. Lecimy na tą skrzynkę. Dobra. Lecimy dalej. Ojojoj, tu coś kampi. W ogóle cztery osoby mnie oglądają. Pozdrawiam te osoby.
Błagam, aby to była ta gra. Nie chce mi się już kolejnej grać. Kolejnej. Jak teraz tego nie wbiję, to się wkurzę. Bo dzisiaj od rana od jakiejś dziewiątej po prostu się męczę, żeby wbić te pięćdziesiąt tysięcy. A wczoraj wieczorem brakowało mi czternastu puch, rozumiecie to? Dobra, tylko ta max do wyjaśnienia. I mamy pięćdziesiąt tysięcy, proszę państwa. Ja nie mogę. Ile czasu? G G. G G. Mamy siedemset na Maisie i patrzcie, jak to pięknie wygląda. G G. Dziękuję wszystkim. Mamy to. Popatrzcie sobie. Ja nie mogę. Ile męki z tym było, ale jest. Jest. Let's go. No dobra. Je-, jestem, że tak powiem, szczęśliwy, bo pierwszy raz to w życiu osiągnąłem. Sprawdźmy jeszcze, który jestem w ogóle w, w Polsce. czterysta dziewięćdziesiąty pierwszy, okej. Nie jest jakoś źle. Więc dobra, ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Y, ile ja sobie nerwów tutaj zszarpałem, to nawet nie chcę mówić. Po prostu dziękuję wam za oglądanie. No i co? Do następnych filmów. Trzymajcie się. No i siema.